Cześć moi drodzy, witam was. Słuchajcie moi drodzy, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tym, bardziej powiedzieć, porozmawiać z wami e, o tym, jak, mm, jak zauważam, jak czasem widzę, ale czasem, jak to niektórym ludziom, jak oczywiście jak oglądam YouTube'a, mm, co po niektórym ludziom bardzo zależy na subskrypcjach, ale de facto czy de facto czy faktycznie to właśnie pytanie, czy to, ile ma się subów, łapek w górę, ile razy obejrzało się film, faktycznie określa takiego youtubera? No, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że większe znaczenie ma to, co taki youtuber, co taki youtuber chce przekazać ludziom. Dlaczego? Moi drodzy, a właściwie dlatego, że właściwie dlatego, że jakby to powiedzieć, właściwie dlatego, moi drodzy, że, że, że czasem, powiem wam tak, ja lubię oglądać YouTube'a, nie powiem, mimo tego, że jestem dorosłym facetem, to lubię, ale powiem wam czasem, że czasem są, powiedzmy, są takie, takie kanały, są tak, takie właśnie, są właśnie takie, e, są właśnie takie kanały właśnie z takimi filmami, których wolałbym, wolałbym nie robić. No na przykład taki, taki basen z kulkami. E, z tego, z tego, co, z tego co słyszałem, to chyba, chyba Friz coś takiego robił, nie wiem. Ta, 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 ta cała ekipa Friza różne rzeczy robią. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że ja do, taki, do takiego czegoś wolałbym osobiście nie używać YouTube'a, ale oczywiście podziw, podziw, podziwiam tą, tą ekipę, że, e, że robią to, co lubią, tak? Ale osobiście powiem wam szczerze, wolę, wolę korzystać z takiego narzędzia, jakim jest YouTube, do tego, żeby, żeby dzielić się swoją wiedzą, nawet jeżeli jest ona szczątkowa, e, i dzielić się po prostu, nie wiem to powiedzieć, dzielić się swoimi doświadczeniami. Słuchajcie, e, wielu ludzi traktuje YouTube'a jako pasję, a jeszcze, in, a jeszcze inni, właśnie, właśnie inni, te, właśnie inni też tacy youtuberzy, z tego co zdążyłem zaobserwować, traktują właśnie dla, dla tych, właśnie dla jednych jest, dla jednych jest to pasja, a dla drugich pasja i jednocześnie zarobek. Ja powiem wam szczerze, nigdy z tego tytułu nie wziąłem ani grosza i nie zamierzam brać z tego tytułu ani grosza, bo jestem osobą pracującą i na, i na ten moment nie potrzebuję brać od nikogo pieniędzy. Moi drodzy, Po prostu jest, powiem tak, ilość subskrypcji de facto o niczym nie decyduje. Co nie zmienia faktu, co nie zmienia faktu, że jak każdy człowiek, jest mi oczywiście bardzo miło, jak ktoś, jak ktoś da mi suba, ale de facto są, tylko, są to tylko subskrypcje. One, one tak naprawdę nie decydują o tym, ile mnie ludzi ogląda. Co nie zmienia faktu, że jest mi bardzo miło, jak mnie subskrybujecie. Naprawdę, jak każdy człowiek. Chciałem tylko Wam uświadomić, że po prostu e, większe znaczenie, że wyżej w hierarchii od, sub, e, od subskrypcji większa jest, większe jest właśnie to, co chcemy przekazać ludziom. I myślę, że tą puentą mogę zakończyć. Myślę, że tą puentą mogę zakończyć. Jeśli filmik Wam się podobał, jeśli się podobał, zachęcam Was dać łapkę w górę na dole. Zachęcam Was znowu, pamiętajcie o tym. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, jeśli oczywiście chcecie, również zachęcam do dania subskrypcji, tylko Was zachęcam. No to było na tyle, moi drodzy, pa.